Rano dostaliśmy meldunek, dostaliśmy informację, że na terenie miasta pojawił się łoś. Ten łoś się przemieszczał tutaj od strony drogi Męczenników Majdanka, aż wreszcie znalazł się tutaj. Teren został ogrodzony, nasi funkcjonariusze oraz policja pilnują, aby łoś jakby nie przemieszczał się dalej. On w tym momencie leży, jest prawdopodobnie zmęczony. Zgodnie z procedurą zostało zawiadomione Centrum Klinika Małych Zwierząt na Stefczyka. Stamtąd po prostu czekamy na przyjazd weterynarza. Weterynarz po prostu tutaj poda zwierzęciu środek usypiający, zbada je.
Znowu będzie próbował.
No właśnie, to jest.
To już niech lepiej tam biegnie. Jak tutaj mamy biec, znowu na ulicę.
No ale gdzie ten weterynarz przecież?
To wie, może ma. Ktoś pisał program. Może tam gdzieś stanie, najwyżej się za drzewem się.
W zależności od tego, jaki będzie stan zwierzęcia, zostanie ono przewiezione. Jeżeli okaże się, że zwierzę jest zdrowe, zostanie przewiezione tutaj naszym sprzętem, przyczepę mamy taką właśnie do przewozu zwierząt specjalną, zostanie przewiezione do lasu. Jeżeli okaże się, że wymaga pomocy lekarskiej, zostanie zabrane przez klinikę.
Lepiej nie, jest totalnie wycieńczone zwierzę, bo próbowało forsować nawet płot tutaj i skakało po drucie kolczastym.